Tak, tu patrzę, nawet na to spojrzę, na przykład do góry z ciekawości, coś patrzę, jest fajnie, nie? Patrzę na produkty i fajnie widzę właśnie, widzę teraz tak. To widzę lepiej zmysłowo, wzrokowo, to też widzę, bo mnie nie oślepia, nie? Nie goni mnie. O, tu nawet zauważyłem teraz dopiero pleśń, że jest. To wezmę produkt, od razu zaraz tam wycofuję. Dopiero, no to lepiej zobaczyłem, że mniejsze zmęczenie jest wtedy. Nieraz ludzie mają ten zmęczenie tam coś, próbują coś przetrwać, w okularach słonecznych niektórzy próbują, albo daszek, ale nie, nie każdy pamięta, albo nie ma, albo gdzieś zapodział, albo coś, a tak wejdzie człowiek tak po prostu świątecznie też wejdzie i poczuje tak, o jabłuszka? No mi to lepiej teraz wygląda. Lepiej, bo widzę teraz tak. I tutaj bardziej orgazmowo, czyli no yy, ku płodorodności to czuję się tak bezpiecznie, czy tak spokojniej. To nie ma zaraz reakcji, że uciekać do góry, yy, jajole, że tak do góry, że od płodorodności ucieczka i głowa tak samo i, i coś tam trauma, albo coś tego. Pełniejszy wzrok, zmysłowość, zapachy. To mam ocalone, czyli nie taka ucieczka od razu, wtedy produkt, zwrócę uwagę wtedy. Yy, no to widzę wtedy podejdę tak śmialej, nie, że pełnia, że tego i to produkty, że mnie nie goni zaraz podświadomie ten produkt, ten światło, czy coś zmęczenie, że coś. Kolejka to nie będzie, że tam człowiek kupi co kupi i, i będzie przeszedł sobie tam dalej gdzieś cieszyć się ku godom baranków, realizacja wiadomo. Spojrzę, ten produkt lepiej widzi też. No najlepiej w ogóle punktowo przydałyby się takie lampki. Przyciemnione, takie skierowane, jakieś takie z fajnym oświetleniem właśnie pomarańczowym, ala. Coś ala pomarańczowe, nie takie lampka jak w bibliotekach mają takie fajne, niekoniecznie takie fajne mają nawet w LEDowe, w IKEA widziałem, małe, nieduże, świe-, świeceniowe, takie skierowane i to by tak fajnie oświecało, nie oślepiało klienta, tylko tak fajnie oświecało, ale nie białe, broń Boże białe, że normalnie barwa bardziej taka żółto, pomarańczowe bardziej, takie są te takie staro, jak stare były sodowe, takie te pierwsze żarówki, albo te, yy, ale one są sodowe są takie właśnie te takie pierwsze się klasyki takie kojarzą. Do oprawy konopi też. Używanie sodowych są dobre, LEDowe są, no wiadomo, to zależnie od kosztów, sodowe są ładne, tylko że do konopi to biało-czerwone. Nie wiem, która to jak kto, bo ja tam wiem, wiem, że przy sodowych jest dobrze. Ja wiem z WikiHaszy jest dużo informacji. No i tak, tu jest fajnie, tu przystępuje zielone światło i tak jest jakoś dziwnie, nie? Jakoś tak zielone z tym niebieskim, tak jakoś przyjemnie. Jest przyjemnie, tak świątecznie, trochę nawet fajnie, jak na bazarze takim Chinatown czy w Londynie się oglądało, że właśnie są światła takie dobre, stonowane i że chce się taką tą pasję się czuje, ta taka, taka ta miłość. O, że tu spokojeczek, coś mnie nie złości, bo jak zrozłości, to zaraz skojarzenia są rozłościoniowego, albo coś mnie rozłości, albo coś mnie złości, co mnie złości i to częściej w myśli złości, a tak jak kupię o większej miłości, potencjalności miłości, realizacja pełnia pełniejsza chrześcijańskich godów, to a tutaj spokojnie skojarzenie, tutaj jakiś skojarzenie, smak. Danie bardziej wtedy wspomnę, że już mnie coś nie, runo nie zaburza, to jadanie jakieś, może zrobię to, to z tym, tam wspomnienie, jakiś uśmiech, zostawi dobra modlitwa, wyjdzie, odejdzie pozytywniej, pełniej, potem się udziela znowu. Ktoś przyjdzie, też komuś się udzieli, że ktoś był pozytywny, pozytywnie takie.
Pozytywnie i też pozytywnie i udziela się pozytywność. Odczuwałem tą pozytywność wejścia, wyjścia jak w restauracjach. Jak ktoś ma to pojęcie, wiadomo, restaurantek, yy, a w Clayton Hotel dużo przekazałem. Tam to w ogóle było stanowisko, ja byłem na, na zmywaku, to było super. Potem było, ja miałem wilgoć i chłód i ruch i fajnie mi się to podobało. Miałem ciekawość, mogłem się wykazać, się wykazałem też, ale to, że po prostu, że wykazać się, że było fajnie wszystko i potem już można po prostu właśnie robić ta komedia, gong gong robiłem na wzór e, Raj dla par filmu, taki, taka duża taca. Róbmy Hotel Miłości, tam też się nie mieli menedżerowie, takie tam z, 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 ze wschodu, z Filipin jedna chyba, a druga z, no gdzieś tam z Azji, nie? I tam spotkanie tydzień, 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 tam fajnie by poszło to bardziej do przodu, nie? Że wszystkich wziąć pod uwagę trzeba, to nagrywki robiłem i żeby tak zrobić. Drugie było grill, to było dla mnie piekło bardziej, bo tam czyściłem coś, to opary, tam strasznie ciepło było im w plecy, strasznie, to musiał ciągle mieć mokry ręcznik na głowie, maskę jakoś tu mok- też mokre, wilgotne, żeby czuć lżej się w pracy, nie? Eee, ten. Zanim była frytura, to zwa, bo ten, ten z fryturą pary, to twarz to też musiał mieć jakąś maskę wilgoć, na twarzy wilgoć, okulary B H P, to kupiłem tam, przy czyszczeniu miałem, potrzebowałem, zakładałem, zostawiłem, także fajnie. I maskę też chyba kupiłem, bo też miałem tam, miałem też jak nie było tego, tego, to maski patrzyłem na takie B H P i słuchawki, nawet patrzyłem B H P, duże takie, tylko drogie, było pięćdziesiąt euro, że odgłosy maszyny myjącej, nie? To lepiej założyć, bo wtedy się lepiej słyszy, lepiej się rozumie, lepiej się rozumie, że coś zrobić, tamto zrobić, nikomu się nie zaburza swoją złością, czy coś kucharzowi się nie zaburza złością, że ktoś jest zły w ekipie, head chefowi, że coś jest zły, coś zły, coś tam, tylko bardziej nie ma tego puch, puch, ataku, ataku, tylko ma tak spokój, że tam jest spokój, błogosławienie jego, jego umysłu, to jego przodkiem przodków, że no nie, nie wiadomo co, tylko tak po prostu zapewnione to wow, że spokojeczek, że okej, B H P takie prawdziwe to B H P, właściwe to chrześcijańskie, to kucharz wtedy nie czuje tego ataku, na równo czuje też nie na gwałt, atak, jakieś wołanie o pomoc, czy jakaś tam złość, tylko ta pełnia pełniejsza, nie? Że czuje spokój, jemu dobrze, tam, że ma to zapewnione zabezpieczenie tego, posilenie, o, go, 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 godnie. Potem e, kucharz też tam ci ochłodzenie na przykład, zabezpieczenie maski, tego, zapach nawet jakiś seler, coś pod maskę, że mu dobrze, prze, przetrwywa to, zmiana najwyżej, żeby się czuł dobrze, potem jemu posilenia się robi wtedy ta pasja, że w kuchni jest dobra wibracja, światła też nie, nie tylko takie pomarańczowe, najlepiej mieć takie żarówki na, na jedzenie, ale za mocne dla mnie. Powinna być regulacja taka. Regulacja, przychodzi head chef i na przykład jeden se reguluje mniej, więcej i on wtedy błogosławi, lepiej smak. I on taka historia przekazuje tutaj na przykład z jakiejś podróży, z miłością swoja z kobieta na przykład, wspomnienie samo softowo traktująco, przekazuje to posilenie chrześcijańsko, nie jakoś tam zboczenie czy coś, tylko chrześcijańsko przekazuje potrawy innym, ktoś zje, udzieli się wow, w restauracji też przyciemnione, nie za jasno, najlepiej przy, no B H P, ale to właśnie takie yy, fajne oświetlenie, ślepiające oczu, zapachowo, nie perfumowo, nie dywanowo, jak pan Gordon Ramsay fajnie pokazał, że dywany w ogóle kicha. Najlepiej yy, drewno, prawdziwe drewno z, z prawdziwa podróży, gdzieś z jakaś miejsca, mie-